Witajcie w D&JShow!
Show! Ta seria będzie polegać na tym, że zapraszać będziemy gościa i tak jakby z nim wywiad prowadzić. Naszym gościem jest Mariola Cyc.
Dzień dobry!
Dzień dobry! Podobno jesteś sławna.
Bardzo! Były takie super nazwiska!
Okej, to może my ci zadamy już te pytania.
BC! Najpierw to ja muszę coś zjeść. Dobra, teraz mi się siku chce.
Nie ma to jak sikać na studiu.
Opróżniłem się! Co? Chętnie bym się jeszcze w tym umyła, łapki, no ale cóż.
Dobra, nieważne.
Tak, tak!
Dajmy już te pierwsze pytanie.
No wal, dziecko drogie!
Tak, to nasz pierwszy gość. Proszę, zadaj pytanie.
Pierwsze pytanie. Jak się czujesz z tym, że wszyscy wyzywają cię od cyca?
To tam fajne uczucie, a co mi tam kurczę, blade? I mam duże.
Sprzątaczka! Sprzątnij te szczynki!
To moje mydełko!
A moje siczki!
Proszę się odsunąć!
Jak mogliście mi to zrobić?
Przykro mi.
No właśnie.
Jak zrobiłaś się sławna?
No powiem szczerze, że zaczęło się od tego, jak zagrałam w takim śmiesznym filmie teledysku Kupa śmierdzi. I wtedy ten teledysk zdobył milion tysięcy wyświetleń. I w ogóle wszyscy mnie pokochali, telewizja i w ogóle, bo grałam tam kupę. Później zaczęły się nowe filmy.
Już skończyła?
Dać mi. Później zaczęło się od filmu, gdzie grałam różne postacie, na przykład nie wiem, jakąś babkę pustą i w ogóle i grałam też animowaną kubkę, naprawdę wiele różnych rzeczy.
Aha. Mhm. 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 Mhm.
Okej, dobra, może damy to trzecie pytanie. Kiedyś, że podczas jakiegoś filmu miałaś do nauczenia się miliony linijek tekstu?
Raptem dwa wyrazy. Tak to bywa w tej branży.
No niemożliwe, bo na przykład my do takiego właśnie show naszego nowego musimy mieć mnóstwo linijek do słów. Powiedz coś.
Coś.
Sioś.
Coś jeszcze?
Nie, do widzenia.
Do widzenia.
Miło nam było z panią rozmawiać.
Dobrze, jeszcze tutaj wrócę.
Mhm. Okej, wezmę ten stolik, bo on strasznie nam przeszkadza. No suń się.
I to wszystko w tym szalonym odcinku.
Mieliśmy jakąś psychozę chyba, boję się, że się tym zarażę następnym razem. Wezmę jakiś spray.
No to wszystko.
To tak, to było na tyle.
Widzimy się w następnym odcinku.
Żegnajcie i the end.
J Show! To cześć!
Oh. Pa! Wigu, wigu, wigu.
Wigu, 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 tu, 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 wigu, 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 tu, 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 tu.